Witajcie, cześć. Lecimy z krótkim czytaniem. Co Twoje serce próbuje Ci dzisiaj powiedzieć? Grupy dwie. Do wyboru do koloru. Oj, sorry za światło. Grupa pierwsza. Grupa druga. I pamiętamy, czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was, kochani. Lecimy z grupą pierwszą. Zerknijmy, co Twoje serce próbuje Ci dzisiaj powiedzieć? Co Twoje serce próbuje Ci dzisiaj powiedzieć? Hmm. Że czas się otworzyć, kochani. Czas najwyższy otworzyć swoje... O Jezu, jak słodziutko. As kielichów, dwójka kielichów, as buław. To jest czas najwyższy na nowe początki, kochani. Czas otworzyć się na relacje, dojść do porozumienia, do miłości, otworzyć swoje serducho na drugą osobę. Czas zacząć działać. No. Zacząć budować uczucia w relacji, przy relacji z kimś, dojść do porozumienia. No, wyjść z uczuciami. Co twoje serce próbuje ci powiedzieć dzisiaj? Hmm. Kolejny as, trzeci. Słuchajcie, nowe początki i to bardzo, bardzo szybkie, nagłe. Um, hmm. Co? Idzie do stabilizacji, do działań, do, do emocji, do uczuć. Takie są wasze nowe początki dla tych osób, które wybrały tę grupę. Słuchajcie, co twoje serce próbuje ci powiedzieć? Że czas może zainwestować w swoje marzenia. No, nie siedzieć, nie czekać, nie siedzieć w iluzji, ruszyć tyłek, no. Hmm. Co twoje serce próbuje ci powiedzieć dzisiaj? Kochani, czas działać. Czas działać. Inwestujcie w równowagę. Inwestujcie w równowagę, inwestujcie w swoje marzenia, w swoje fantazje. Nie siedźcie tylko w jakimś w świecie fantazji. Czas wyjść, że, że tak powiem, wyjść ze świata fantazji, a iść w stronę rzeczywistości. Inwestujcie. No.
Co jeszcze twoje serce próbuje ci dzisiaj powiedzieć? Jeżeli czujesz się w jakiś sposób zraniona, pamię- zraniona, zraniony, pamiętasz, że coś się zepsuło w twoim życiu, jest ta rozpacz, cały czas się tego trzymasz, puść to wolno. Odetnij te wspomnienia. Nie skupiaj się na stracie, skup się na otwartości, na miłości, na uczuciach. Dąż do równowagi emocjonalnej. To ci mówi twoje serce i to w trymiga. Tak. Co jeszcze mówi ci twoje serce? Co chce ci dzisiaj powiedzieć? Masz możliwości. Stoisz i się zastanawiasz. No, którą drogę wybrać? Zacznij kombinować. Marzenia same się nie spełnią. Ja cię kręcę normalnie w obie ręce. Hmm. Piękne karty. Ktoś musi chyba to usłyszeć, naprawdę. Ktoś chyba jest w totalnej, głębokiej... <clears throat> Dobra, słuchajcie. Co twoje serce chce ci powiedzieć? Czas wycofać swoje ego. Czas wycofać swoje ego i kontrolę. Czas zakończyć cykl izolacji, poszukiwania tego, co jest stabilne. Kochani, hmm, ależ wy tkwicie w czeluściach, w rozpaczy. Cały czas kontrolujecie swoje wspomnienia, wszystko to, co się wydarzyło, wszystko to, co się popsuło. Puśćcie to wolno. Wasze uczucia się otworzą. Nowe początki są, kochani, i to szybko. Hmm. A jeszcze mam czwartego asa. Ha. No, ale miło. Co twoje serce próbuje ci powiedzieć? Hmm, drogi słuchaczu, droga słuchaczko. Hmm. Hmm. Czas odejść od przeciążenia, puścić to, co z długi czas dźwigacie na sobie. Czas odciąć te przeciążenie, bo inaczej nie dojdziecie do stabilności. Macie plany, realizujcie je, trzymajcie się tego planu i pracujcie nad słoneczkiem, nad radością, nad szczęściem. Chryste, no. Dobra. No rada, czy tutaj jest rada potrzebna? No jest, widocznie jest. Jaka jest rada dla was? Chociaż ja już radę powiedziałam, puśćcie wolno to, co było i co się zepsuło. Rada. Rada, kochani.
Kochani, macie multum możliwości w nieskończoność. Macie mądrość nabytą, macie doświadczenia, jesteście inteligentni, macie multum możliwości na to, żeby zakończyć przeciążenie, żeby odpuścić wreszcie to kombinowanie, jak tu to zakończyć, jak odejść, jak to zrzucić. Kochani, zostawcie to, puśćcie to emocjonalnie, a to naprawdę z was spadnie, no. Puśćcie, przestańcie się przejmować, zatrzaśnijcie po prostu drzwi. No. Idźcie w stronę radości, słońca, zadowolenia, szczęścia. Idźcie tam, gdzie jest promień słońca, kochani. Gdzie jest radość, gdzie możecie naładować baterię. Dobra. Taka jest rada. O. I to jest rada dla, hmm, kogo mamy? Skorpiona, lwa, wagi, hmm, hmm, hmm. Ryba, rak, skorpion, baran, panna, mm, znowu skorpion. I to by było na tyle. To by było na tyle. Okej. Okay. A co my mamy jeszcze tutaj w tle? Hmm. Pożegnajcie, kochani, swoje macie te swoje strategie, ten dystans, ten chłód. Pożegnajcie to. No. Kurczę. Dobra. Ciach, pach. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziale. Pa, pa. I witam grupę drugą. Kochani, lecimy. Lecimy. Z czym my lecimy? Co chciałoby powiedzieć Wam dzisiaj Wasze serce? Co chce powiedzieć Wam Wasze serce dzisiaj, kochani? O. Że się boi zmian, kochani. Że się boi zmian, boi się zainwestować. Boi się, że chce, aby to już się zakończyło. No, że nauczyło się, uczy się, jak wyjść ze strachu, wyjść z lęku, wyjść z iluzji. No, uczy się stałego rytmu, kochani. Mm? Równowagi. Co chce wam powiedzieć wasze serce? Że to już jest koniec, że najwyższy czas zakończyć z lękiem, strachem. Ojoj, i to bardzo mocno. Koniec tego rozdziału.
Na zawsze, na zawsze zakończyć powracanie do tego, kochani. Iść w stronę y, radości, równowagi uczuciowej, równowagi emocjonalnej. Próbować się pojednać z kimś, jeżeli macie taką potrzebę. Dążyć do unii, do porozumienia, do zgody, do miłości, do partnerstwa. Zakończcie lęk, strach, tak wam podpowiada serducho. Kochani, co więcej podpowiada serducho. Nie bójcie się dążyć do szczęścia. To szczęście jest wam, jest dla was. Wystarczy po nie sięgnąć. Co jeszcze mówi? Sukces jest gwarantowany, jeżeli zakończycie mm, strach. Co więcej, czas ruszyć z działaniami, czas ruszyć ze zmianami. Może ktoś na was czeka, kochani, nie bójcie się otworzyć. Otwórzcie cykl, otwórzcie swoje serce, swoje uczucia. Macie plany, wystarczy je realizować. Dążcie do celu, kochani, nawet jeżeli zamknie się, dążcie, postanówcie sobie, postawcie sobie jakiś cel w życiu, nawet jeżeli są przeszkody. No, serce mówi, żebyście otworzyli je, otworzyli się emocjonalnie i uczuciowo, a przyjdzie do was radość. Radość, być może nawet i relacja partnerska, stała, nieromantyczna, kochani. Stała, kochani. Wystarczy, że zadziałacie, że postawicie sobie cel i będziecie inwestować w swoje zadowolenie. Co chcę wam powiedzieć, wasze serce? Zakończcie walkę o swoją przyszłość. Zbieranie się jak... Zbieranie się, no, jak żółw, tak? Ociężale, no, do jakichkolwiek działań. Odetnijcie walkę wewnętrzną. Co będzie w waszej przyszłości, a co nie będzie, a czy warto teraz, a czy mam czekać, a czy ruszyć. Odetnijcie to, wyciągnijcie wnioski, na co wy czekacie tak naprawdę. No, puśćcie to emocjonalnie, zostawcie to za sobą, pieprznijcie tymi drzwiami, a w dupie to mam, kurde, idę tam, gdzie jest równowaga emocjonalna, gdzie mogę dostać równowagę w dawaniu i braniu. No. Mm, mm. Kombinujcie, kochani, realizujcie swoje plany. Pracujcie nad tym. Dobra, rada dla was, bo już się tutaj aż normalnie, o, och jach. Jaka jest dla was rada, kochani? No, puśćcie to wolno, miejcie w dupie, o. Ładnie powiedziałam? No.
Hmm. Odetnijcie przede wszystkim to, co wam ciąży, kochani. A ciąży wam to, że wy cały czas bijecie się z myślami. Cały czas, kurczę, toczycie taką walkę w głowie. Burza mózgów jest, ojej, myślicie nie wiadomo co, czy wam się uda, czy nie, czy przyszłość będzie taka, czy seraka, czy, czy będziecie jeszcze kiedyś szczęśliwi. Będziecie szczęśliwi, oczywiście. Otwórzcie się na ten cykl. Zainwestujcie w zmiany. Ruszajcie naprzód. I w końcu miejcie w dupie to, co się wydarzyło wcześniej. Miejcie w dupie lęk, strach, że nie podołacie. Miejcie wiarę w siebie przede wszystkim, w to, że wam się uda. Kochani, to co kreujecie, to co manifestujecie, a przypadkiem nie jest tak, ojej, jak ja się boję, a może nie, nie uda mi się. To wszystko macie. No przecież jesteście słuchani, wszechświat słucha was. Dokładnie słucha waszych modlitw, tego, co wy mówicie. Wypowiadacie na głos. Nie, no boję się, nie przyjadę, nie będę tutaj, nie, nie będę inwestować w żaden kurs, w nic, w naukę, nie będę inwestować w zakończenie, ja się boję. I to macie, dokładnie macie to, co chcecie. Kochani, zacznijcie wierzyć w siebie. Dam radę, dam, dam radę, będę szczęśliwy, będę szczęśliwa. Będę się cieszyć, kurczę. Przyjdzie do mnie relacja dwójkowa, a nawet trójkowa, jak zainwestuję. <laughs> Słuchajcie, no tak, no, tak, no. Ale musicie zostawić lęk, strach, zmartwienia, iluzję, że coś robicie. No, kochani, radą jest ta, abyście też dokonywali wyborów, ale takich wyborów, jeżeli chcecie zadziałać. Dokonujcie, kochani, wyborów. Idźcie cieszyć się, cieszyć się relacją, działajcie. No, cieszcie się tym ogniem, uzdrawiajcie się. No, to da wam multum szczęścia. Multum ognia da wam multum szczęścia, kochani. Zatrzymajcie to szczęście dla siebie. Czas ruszyć naprzód. Zacząć ruszyć, ruszać się do boju, naprzód. No, dobra. Znaki zodiaku, bo sobie tak przedłużyłam. Bliźnięta strzelec, bliźnięta strzelec. Co my dalej mamy? Mm, skorpion, wodnik, rak. I to by było, a nie księżyc jeszcze. Mamy raczka i rybki. Kochani, dziękuję za uwagę. Zachęcam do lajków, do subów. Piszcie, komentujcie, czytam.
No, jestem ciekawa, jak wy się, no możecie się nie odnaleźć, tak? Może z wami nie rezonować. Pamiętajcie o tym. Nie wszystko przypisujcie sobie na siłę. Buziale, pozdrawiam was. Pa!